To takie mocniejsze pociągnięcie to był korzeń brzozy. Tutaj za mną jest ścięta brzoza. Od tego miejsca mniej więcej z sześć metrów. I ta brzoza zapuściła mi korzenie w tą pierwszą grządkę, na której rosły truskawki. Już są te truskawki stąd zabrane. Korzenie w większym stopniu powyciągane, natomiast niestety okazuje się, że te korzenie sięgnęły też i do tej grządki. Nie tak jak tutaj, ale jednak kopiąc gdzieniegdzie natrafiam na taki, na taką twardą witkę. No i ją usuwam. Więc jeżeli macie zamiar zrobić sobie grządki niedaleko jakiegoś drzewa, to dobrze wcześniej się zorientować, jak daleko te korzenie sięgają, żebyście nie mieli takiego kłopotu jak ja. Musiałam wybrać albo brzozę, albo grządkę, więc ja ścięłam brzozę. Jestem na etapie usuwania tych korzeni, no i karczowania pnia, żebym tamte miejsce mogła sobie w jakimś inny sposób zagospodarować. Dzisiaj jest dziesiątego kwietnia, środa. To jest mój drugi dzień przenoszenia roślin kapustnych już do gruntu. Sadzonki są piękne, mają po cztery liście właściwe, gdzieniegdzie nawet już wychodzi piąty. To jest już najwyższy czas, żeby to zrobić. Wczoraj nagrałam już filmik, jak przenoszę kapusty do gruntu. Już ta grządka jest okryta siatką przeciwko owadom. A dodatkowo jeszcze pod tą siatką yy, przy tych kapustach posiałam koper, po to, żeby ta siatka też chroniła i ten koper przed mszycą. A mszyca niestety już w moim ogrodzie zaczęła się pojawiać. Pierwsze oznaki wysysania soków z roślin już się pojawiły. Na porzeczkach zaczęły mi się wywijać, zdeformować liście, więc już zaczęłam też i od tej strony działać. Zawiesiłam żółte wstążeczki, no i już wykonałam pierwszy oprysk, co, z czego też już pojawił się filmik na moim kanale. U mnie niestety w zeszłym roku mszyca praktycznie skosiła większość porzeczek. Nie chciałabym stracić tych owoców i w tym roku.
I na tej grządce już posadziłam tutaj kalarepę, tam dalej kalafior, a tutaj jeszcze mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kapust czerwonych do dosadzenia, bo już nie zmieściły mi się na tej drugiej grządce. Grządka jesienią nie była nawożona obornikiem takim zwykłym, dlatego w takiej sytuacji po prostu kopię dołek pod każdą sadzonkę i ten dołek zaprawiam obornikiem granulowanym. Taką porządną garść do każdego dołka sypię. Naprawdę porządną, bo te kapustne są żarłoczne bardzo. One potrzebują pokarmu. Za to nam się odwdzięczą plonami. Dodatkowo dodaję do każdego dołka po troszeczku popiołu drzewnego, tak żeby odstraszyć szkodniki, które by chciały się tam zadomowić w tych korzonkach. A przy okazji popiół to też nawóz. Zawiera sporo potasu, fosforu i innych składników. Też się tutaj przyda, a na pewno nie zaszkodzi. I teraz sobie wszystko ładnie tutaj mieszam, blenduję, żeby te granulki ładnie wymieszać z ziemią, aby te korzonki nie miały takiego bezpośredniego kontaktu z tym obornikiem na tym etapie. Dopiero aż się rozrosną i sięgną sobie głębiej po ten pokarm dla siebie. No, sadzonki rzeczywiście są piękne, mają już cztery, po cztery liście właściwe. Łodyga gruba, uważam, że nie jest wyciągnięta. One po wykiełkowaniu trafiły do szklarni. Jeśli dobrze pamiętam, to dziewiętnastego lutego były wysiewane. I, on, i w tej szklarni do dzisiaj tam były. Oczywiście przeszły kilkudniowe hartowanie. Teraz jest dość ciepło. Uważam, że naprawdę rozsada jest piękna.
Kapusty sadzimy głęboko. Nie chcemy, aby te łodygi właśnie się tak bujały na wietrze, więc trzeba je usztywnić, sadząc aż po same liścienie, czyli pod te pierwsze dwa listki, które roślina wypuściła na początku. O, wkładam sobie głębiej, przysypuję porządnie. No i wiadomo, że tych korzeni w tej chwili jakoś tam aż tak mocno nie ugniatamy, ale jeżeli ta łodyga ma być usztywniona... No, sadzonki rzeczywiście są piękne, mają już cztery, po cztery liście właściwe. Łodyga gruba, uważam, że nie jest wyciągnięta. One po wykiełkowaniu trafiły do szklarni. Jeśli dobrze pamiętam, to dziewiętnastego lutego były wysiewane. W tej szklarni do dzisiaj tam były. Oczywiście przeszły kilkudniowe hartowanie. Naprawdę rozsada jest piękna. Kapusty sadzimy głęboko. Nie chcemy, aby te łodygi właśnie się tak bujały na wietrze, więc trzeba je usztywnić, sadząc aż po same liścienie, czyli pod te pierwsze dwa listki, które roślina wypuściła na początku. O, wkładam sobie głębiej, przysypuję porządnie. No i wiadomo, że tych korzeni w tej chwili jakoś tam aż tak mocno nie ugniatamy, ale jeżeli ta łodyga ma być usztywniona, no to trzeba ją tutaj wokół dobrze tą ziemią otulić i docisnąć. I kolejna. Teraz jest bardzo ciepło, ale jeszcze dziesięć minut temu było naprawdę chłodno. Założyłam sobie czapkę, założyłam sweter. Wczoraj było, można powiedzieć, około trzydziestu stopni. A dzisiaj przed południem zaczęło się chmurzyć. Myślałam, że będzie deszcz padał i tak troszeczkę się pośpieszyłam, bo chciałam te kapusty dzisiaj, te kapustne dzisiaj no, dokończyć, bo te sadzoneczki już są naprawdę dość duże. Jak widać tutaj przy tych kapustnych, no zostaje nam dość dużo miejsca, bo rozstawa sadzenia to tak około czterdzieści centymetrów dla kapusty, trzydzieści centymetrów dla kalarepy. No spokojnie jeszcze te miejsca można wykorzystać, na przykład wysiewając koper, a dodatkowo jak przykryjemy siatką, to nie będziemy mieli na koperku mszycy, ale możemy też wysadzić tutaj sałatę. Ja już mam rozsadę gotową, ale nie będę tutaj wysadzać sałaty, bo nie chcę potem tej siatki bez przerwy odkrywać, żeby tą sałatę sobie podskubywać. Sałatę sobie wysadzę nawet tam pomiędzy porzeczkami, pomiędzy truskawkami też można. Zanim truskawka się rozrośnie, to my już sałatę zjemy. Ja dla sałat nie robię jakichś specjalnych przestrzeni. Po prostu wtykam ją wszędzie tam, gdzie mam miejsce wolne. Dobrze jest posadzić kwiaty, które będą chroniły nasze rośliny, nasze warzywa. Nie tylko zdobiły. I takim podstawowym kwiatem jest aksamitka. Kolejnymi takimi kwiatami są nagietek i nasturcja. Też warto jest je tam, gdzie mamy miejsce, albo gdzieś pomiędzy kapustami, kalafiorami, posadzić przynajmniej kilka sadzonek, żeby ochraniać te nasze uprawy w taki sposób naturalny, ekologiczny, bo przecież tak naprawdę po to to robimy. Po to uprawiamy te warzywa, żebyśmy mieli lepszej jakości niż w sklepie. Już nie mówiąc o tym, że taka uprawa przynosi też korzyści terapeutyczne, bo jesteśmy w ciągłym kontakcie z naturą, z przyrodą. Oddychamy świeżym powietrzem, ruszamy się, więc no wszystko na plus. A ja jeszcze na koniec popruszę i po liściach, i po tej glebie wokół. Mogą za chwileczkę wyjść ślimaczki, które tylko czekają na takie listki. No a takie poczęstowanie popiołem niezbyt będzie dla nich zachęcające. E, oczywiście pamiętajmy o podlaniu tych sadzonek od razu po posadzeniu. Ja tego nie zrobiłam, ponieważ w moich kapustnych i w innych roślinach w szklarni zadomowiły się ziemiórki i ja te, yy, i ja te sadzonki wczoraj moczyłam właśnie w tym olejku nim, żeby się tych ziemiórek pozbyć, więc nie chcę jeszcze tej gleby namaczać dodatkowo wodą, żeby rozcieńczać tutaj tę bryłkę korzeniową. Nic im się nie stanie, jak tak do jutra zaczekają sobie na tą wodę dodatkową. One mają dużo wody w tej chwili, więc im na pewno nie, nie brakuje, a w tej glebie też jest dużo wilgoci.
Ale jeżeli wy nie macie takich problemów, to od razu podlewajcie. Nawet jeszcze przed zasypaniem tego dołka można tam z pół litra spokojnie nalać wody. No i tyle. Ja już sprzątam tutaj swoje zabawki i przynoszę łuki i siatkę na owady. Trochę sobie tutaj zamiotę tę słomę, żeby ona mi się do tej siatki nie przyczepiała. Nie lubię tego. Właśnie to jest minus tych ściółek naturalnych, że one po prostu gdzieś tam fruwają po tym ogrodzie. Taki trochę bałagan się robi. Czego oczywiście nie neguję, bo jest to na pewno najlepsza z możliwych ściółek. Ta naturalna. Jednak trzeba przyznać, że ma też swoje minusy. Gdyby miała tylko plusy, to może byłaby stosowana na, y, wszędzie, na masową skalę. Ta siatka nie należy do najtańszych. Są osoby, które zamiast takiej siatki kupują sobie tiul taki na firanki cięty na metry, że to wychodzi taniej. Ale ta siatka jest taka troszeczkę elastyczna, więc na pewno jest pod tym względem lepsza. Tam na środku już widać cerowania po zeszłym sezonie, gdzieś tam się zaczepi. Wiadomo, staramy się tą siatkę tak uszczelnić dokładnie, żeby nie było wejścia dla tych owadów, ale wiadomo, że tak idealnie to chyba się nie da. Wielu osobom ta uprawa jednak nie wychodzi i się zniechęcają, a ja potwierdzam, że rzeczywiście nie jest to najłatwiejsza uprawa tych kapustnych. Jak macie jakieś metody, które naprawdę się sprawdzają, mogłyby pomóc tym osobom, mi także, to dzielcie się w komentarzach. No i teraz życzę Wam udanego sezonu, udanych upraw kapustnych i do kolejnego filmiku. Pa, pa!